Całkiem niedawno miałem przyjemność testowania dla Was kamery samochodowej VIOFO WM1. To była dobra kamera. Nagrywała filmy w przyjemnej dla oka jakości, była niedroga i taka dyskretna. VIOFO A139 Pro to wideorejestrator na wypasie, który w cenie około 1500 zł w swoim wszystko mającym wariancie pozwala na nagrywanie filmów z tego, co dzieje się na drodze przed naszym samochodem i za naszym samochodem. Mało tego, wersja trzykanałowa, trójkanałowa potrafi nagrać również to, co dzieje się w naszym samochodzie. Tak, mamy tu kamerę wewnętrzną. Gwoli ścisłości, VIOFO A139 Pro występuje w kilku wersjach. Możemy nabyć drogą kupna sam moduł główny z doskonałym sensorem od Sony. I tu uwaga, jest to pierwsza na polskim rynku kamera z nowym sensorem od Sony Starvis 2. Możemy zdecydować się również na główny moduł z dodatkową kamerą na tył, na wariant z dołączoną kamerą do wnętrza, taką z diodami podczerwieni, oraz na opcję full wypas, czyli właśnie testowany wariant trzykanałowy ze wszystkimi kamerami. Brzmi fajnie? No pewnie. A jak to trio sprawdza się w codziennym użytkowaniu? Opowiem Wam to i owo, a Kamil wrzuci nagrania z poszczególnych kamerek, więc nie dość, że sami ocenicie jakość nagrań, to jeszcze dostaniecie info, czy to dobry sprzęt jest i czy warto wyłożyć na niego kilka złotówek. Czas na konkrety? Zdecydowanie. Co potrafi trzykanałowa wersja VIOFO A139 Pro? Mamy tu sensor Sony Starvis 2, który pozwala na nagrania w rozdzielczości 4K w trybie HDR z głównej kamery, z centralnego modułu, z serca całego systemu. Sztosik. W dodatkowych rejestratorach mamy z kolei też cenione moduły Sony IMX 291. Do tego kąt widzenia obiektywu to 140 stopni w przypadku kamery na przód oraz po 170 stopni w przypadku pozostałych kamer. Przysłona f1.6, GPS, Wi-Fi 2,4 GHz i 5 GHz w głównym module, do którego podpinamy pozostałe kamery, G-sensor i rozpoznawanie wstrząsów, komunikaty w języku polskim, obsługa kart pamięci do 256 GB, nagrywanie w pętli, automatyczne rozpoczynanie nagrywania i inne typowe dla wideorejestratorów funkcje oraz zaawansowane tryby parkingowe. Jak prezentują się filmy nagrywane przez VIOFO A139 Pro? Jak wspomniałem, Kamil wrzuca materiały w przebitkach, więc możecie sami wyciągnąć wnioski. W mojej ocenie jest super, a obraz z głównego modułu to już w ogóle sztos, wyraźny, radzący sobie z prześwietleniami, bardzo stabilny. Świetne są też ujęcia nocne, na co wpływ ma pewnie spory sensor o rozmiarze 1 na 1/8 cala. Osobiście daję okejkę. Tak jak i mniejsza, i tańsza, i mniej zaawansowana kamera, czyli VIOFO WM1, tak i VIOFO A139 Pro zaskakuje wygodą obsługi. Na głównym module znajdziemy 5 przycisków, którymi włączamy lub wyłączamy urządzenie, włączamy lub wyłączamy nagrywanie, zabezpieczamy zarejestrowane wideo, a także włączamy lub wyłączamy mikrofon czy sieć Wi-Fi. Znajdziemy tu również porty do podpięcia pozostałych dwóch kamer, a nawet zewnętrznego mikrofonu. Dzięki Wi-Fi możemy połączyć kamerę z aplikacją, to jest super wygodne i łatwe i trwa moment. Aplikacja zaś, jak już pewnie wiecie, również należy do tych przemyślanych i pozwala na łatwe zarządzanie pracą wideorejestratora. Zmienimy tu parametry obrazu, sposób pracy trybu parkingowego i takie tam.
Słowem, całe centrum kontroli mamy w smartfonie, na smartfonie, co jest super. Podczas codziennej eksploatacji docenia się też komunikaty głosowe w języku polskim, ot choćby informujące o konieczności instalacji karty pamięci oraz pożądaną bezobsługowość. Urządzenie raz skonfigurowane włącza się i wyłącza samodzielnie. Cieszy również to, że mimo poziomu zaawansowania VIOFO A139 Pro to całkiem nieduża, dość zgrabna kamera. Mowa o głównym module, gdyż pozostałe kamery są wręcz niezauważalne. Małe, dyskretne, przyjemnie komponujące się we wnętrzu samochodu. Kamery montuje się za pomocą przylepców. Tu warto nakleić na szybę najpierw folię elektrostatyczną dołączoną do sprzętu, by później bez problemu móc zdjąć kamerę z szyb samochodu. Po przyklejeniu dopasowujemy jedynie kąt obiektywów, podpinamy się do prądu i możemy jechać i nagrywać. VIOFO A139 Pro ma GPS, dzięki czemu pokazuje nam na nagraniu lokalizację i prędkość, G-sensor i rozpoznawanie ruchu, co sprawia, że uruchamia się automatycznie i automatycznie potrafi zabezpieczyć nagranie, czy na przykład włączyć się w trybie parkingowym, kiedy ktoś przebiegnie lub przejedzie, a nawet, nie daj Boże, uderzy w nasz samochód. Jeśli mamy podpiętą kamerę na stałe do instalacji elektrycznej pojazdu, to możemy korzystać z zaawansowanych trybów parkingowych. Tu mamy do wyboru włączenie nagrywania podczas wykrywania ruchu czy uderzeń, możliwość stałego nagrywania w trybie poklatkowym czy z niższym bitrate'em. Działa to doskonale i przydaje się zwłaszcza, kiedy parkujemy na jakimś zatłoczonym parkingu. Tryby parkingowe niejako dopełniają całościowy obraz VIOFO A139 Pro, sprawiając, że jest to rozwiązanie niebywale kompleksowe. Trzykanałowa kamera samochodowa rejestrująca obraz na zewnątrz i wewnątrz auta, a także pozwalająca na monitoring pojazdu, kiedy my sobie bezstresowo odpoczywamy w domu. Super sprawa. Warto czy nie warto? Cóż, warto. Jeszcze jak. Żeby jednak zarysować jakąś płaszczyznę, jakiś kontekst. Kierowcom niedzielnym, jeżdżącym nieczęsto lub po sprawdzonych trasach, polecałbym jednak tańszy model VIOFO WM1 o doskonałym stosunku ceny do możliwości. Tym jednak, którzy jeżdżą dużo, a kierowcom transportu międzynarodowego czy przedstawicielom handlowym to już w ogóle, bezsprzecznie polecić można właśnie bohatera tego filmu. VIOFO A139 Pro potrafi wszystko. Rejestruje bardzo dobrej jakości obraz i pozwala na zapis zdarzenia drogowego w kompleksowy sposób. W wariancie trzykanałowym mamy zapis sprzed maski naszego samochodu, za jego tylną szybą, a także wideo z wnętrza pojazdu. No bardziej kompleksowego materiału już ogarnąć się nie da. Innymi słowy, doskonały sprzęt zaprojektowany z myślą o tych, którym zależy na możliwie pełnym i wiarygodnym zapisie wydarzeń, które na drodze występują losowo i spotkać mogą każdego z nas.